Szukam partnera do gry w gwinta.
No to dobrze trafiłeś. Jeśli masz ochotę zagrać, to mogę postawić unikat z mojej kolekcji.
Jasne, grajmy.
Wygrałeś, karta jest twoja.
Grubian. Tak?
Żegnam. Mam plan, jak wyciągnąć Jaskra z łap łowców czarownic, ale najpierw musimy znaleźć Dudu.
A co to znowu za plan?
Nasz Doppler wcieli się w Mengego i wyda rozkaz, żeby przeniesiono Jaskra do Oxenfurtu. Wtedy będziemy mieli szansę go odbić.
Genialne, ale jak chcesz znaleźć Dudu?
Przyjaźniłaś się z nim. Wiesz, gdzie może się ukrywać?
Dopplery nie ukrywają się gdzieś, tylko jako ktoś. Zazwyczaj, kiedy miał kłopoty, znikał i pojawiał się następnego dnia pod inną postacią. Ale tym razem nie wrócił.
Jak długo znasz Dudu?
Wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale nie jestem pewna. Wygląda na to, że kręcił się przy mnie przez dłuższy czas pod różnymi postaciami, próbując zwrócić moją uwagę.
Wcale mu się nie dziwię.
Dziękuję. <laughs> Nie zorientowałam się aż do momentu, kiedy postanowił postawić wszystko na jedną kartę i podszył się pod Jaskra.
A po czym poznałaś, że to nie Jaskier? Dudu nie umie śpiewać?
Nie, po prostu nie mówił cały czas o sobie.
Trzeba jakoś skłonić Dudu, żeby wyszedł z ukrycia. Może udałoby się zostawić mu jakąś wiadomość u przyjaciół albo u ludzi, którym ufał.
Nie jestem pewna, czy Dudu przyjaźnił się z kimkolwiek poza Jaskrem i trupą Iriny Renard. Całe dnie spędzał na scenie albo na widowni.
Czyli lubił przebywać w teatrze.
Tak, właściwie jestem zdziwiona, że do nas nie przyszedł po tym wszystkim. Przecież mógł liczyć na pomoc lisów.
Skoro aktorzy są gotowi pomóc.
Oczywiście, wystarczy, że wspomnisz o Dudu. Irina i jej trupa dużo mu zawdzięczają.
Co łączy Dudu z aktorami?
To ja ich ze sobą poznałam. Mieliśmy premierę, a Maksym leżał w garderobie pijany jak szpak, więc pomyślałam o Dudu. <laughs> Trudno wyobrazić sobie lepszego dublera niż Doppler.
I Dudu tak po prostu przyznał im się, kim jest?
No, na początku nie chciałam nic nikomu mówić, ale Dudu z Iriną od razu przypadli sobie do gustu, a jemu tak bardzo podobało się w teatrze.
Że zaczął z wami występować.
Tak, ale teraz Irina ma wyrzuty sumienia, że pozwolili mu się tak narażać.
Możemy wykorzystać przedstawienie. Gdyby wpleść w tekst którejś ze sztuk wiadomość dla Dudu, może udałoby się go wywabić z kryjówki.
Pomysł nie jest zły, ale parę wersów nie wystarczy. Poza tym, czy naprawdę myślisz, że Dudu umila sobie teraz czas, chodząc na przedstawienia, które zna na pamięć?
To co proponujesz?
Musimy napisać całą sztukę. Coś nowego, głośnego, co od razu przyciągnie uwagę Dudu. Najważniejszy jest dobry tytuł. Coś, o czym całe miasto będzie mówić. Jeśli chcesz, możemy zabrać się do tego od razu.
Nie wiem, czy nadaje się do pisania sztuk. Może lepiej zajmij się tym sama.
Ale będzie szybciej, jeśli mi pomożesz. Zobaczysz, będziemy się przy tym dobrze bawić.
Możemy się teraz zająć pisaniem sztuki.
Masz już jakiś pomysł na fabułę?
O, właściwie...
Bo wiesz, najważniejsze, żeby wyraźnie przekazać Dudu, że może na ciebie liczyć i że chcemy uwolnić Jaskra. To musi być absolutnie jasne przesłanie, ale oczywiście głęboko zintegrowane z efektem dramaturgicznym, a to znaczy, że potrzebujemy odpowiedniej struktury scenicznej. Rozumiesz?
Mniej więcej.
To wystarczy. Teraz musimy znaleźć odpowiednią formę wyrazu. Najlepsza byłaby jakaś współczesna, chwytliwa historia. Może o kondotierach z Powis? O, już wiem! Lorenzo Molla. Wiesz, opowieść o przystojnym, ale bezwzględnym bandycie i Dopplerze, któremu udało się go przechytrzyć. Teraz Doppler musi się ukrywać i może liczyć tylko na Wiedźmina, który z kolei zrobi wszystko, by ratować swoją córkę. Albo nie! Ukochaną! No, co ty na to?
Może spróbujmy wymyślić coś innego. To wydaje mi się trochę...
Za współczesne? Ach, racja. Czekaj, daj mi chwilę. Mam! <laughs> Już wiem! Wystawimy historię o Jeżu z Erlenwaldu. Potajemne zaręczyny, klątwa, okrutna królowa, dzwony biją północ.
Ale...
I wtedy wszyscy widzą jego twarz. Potwór chce porwać księżniczkę Pawettę. Każą go zabić, ale pojawia się Wiedźmin. I wszystko dobrze się kończy. No, to postanowione, tak? Chciałeś coś powiedzieć?
A dasz mi w ogóle dojść do słowa, czy już sama zdecydowałaś?
O co ci chodzi? Na tym polega praca kreatywna. Przerzucamy się pomysłami, z których potem wybieramy najlepsze.
Czyli twoje.
No tak, w końcu to ja się znam lepiej na teatrze. Ale ty oczywiście też masz swój udział w procesie twórczym. Jaskier ci to potem wyjaśni.
Musimy wymyślić dobry tytuł. To dużo ważniejsze niż sama historia, którą przedstawimy.
Mam już kilka pomysłów, może coś ci się spodoba.
Naprawdę tym razem weźmiesz pod uwagę moje zdanie?
Oczywiście, przecież pracujemy nad tym razem, ja tylko dowodzę. Mam na razie dwa pomysły. Ocalenie Dopplera i zmiennik wybawiony albo triumf Wiedźmina. Który ci się bardziej podoba?
Zmiennik wybawiony albo triumf Wiedźmina. Chcemy, żeby Dudu od razu zrozumiał przekaz. Jest tylko jeden problem. W historii o Pawetcie i Zaklętym Jeżu nie ma żadnych Dopplerów.
A nie szkodzi. Zamienimy jeża na Dopplera. Najważniejsze jest przesłanie. Przybywa Wiedźmin i ratuje Dopplera. Jasne?
Mhm. To będzie komedia?
Właściwie myślałam o dramacie, ale jeśli wolisz coś lżejszego, zdecyduj i wezmę się do pisania.
Niech będzie komedia.
Niech będzie. W takim razie zabieram się do pracy. A ty siądź sobie gdzieś w kątku i mi nie przeszkadzaj, dobrze?
W porządku, skoro nie potrzebujesz pomocy przy pisaniu.
Geralt, czekaj. Rym do Wiedźmina?
Wołowina?
Ach, nic już nie mów. Uff, skończyłam. Gdybym miała więcej czasu, zrobiłabym z tego małe arcydzieło, ale...
Ale nie mamy czasu. Jaką wiadomość dla Dudu przekażemy w sztuce?
Wiadomość?
Myślałem, że wpleciesz do tekstu coś w rodzaju przyjdź do zimorodka albo...
Ale to zupełnie nie pasuje do charakteru mojej sztuki.
Przecież napisałaś ją specjalnie po to, żeby nawiązać kontakt z Dudu. No dobrze, to jak to sobie wyobrażasz?
Nie wiem, poznamy go po bliźnie albo będziemy improwizować. Najpierw zanieś tekst Madame Irinie. Wiesz, gdzie ją znaleźć. Jej trupa występuje w zaułku rzeźników.
Dołącz do nas później. Bywaj.